Witajcie kochani, mam nadzieję, że widzicie, jaki mamy w tym miesiącu Open Box. Oczywiście jest to firma Sadpex, która jest właścicielem marki Cresco. Za chwileczkę pokażemy Wam, co kryje najnowsze pudełko. Widzicie, skoro zbliżają się święta, to pudełko od firmy Sadpex przepełnione jest zestawami, które idealnie będą nadawać się na prezenty. My za chwileczkę odkopiemy się z tego wkładu białego, aby pokazać Wam szczegółowo, co w tych przepięknych, elegancko zapakowanych pudełkach się znajduje. Wracamy do Was, ponieważ pudełko jest całe w takich, żeby je otworzyć, musimy odwiązać te piękne wstążki, więc pokażemy Wam tylko, wyciągniemy właściwie, ile tych zestawów jest. Uwaga, w każdym tym pudełku jest zupełnie inny zestaw, ale utrzymując naszą tradycję, musimy Wam pokazać, co jest po prostu w pudełku, więc nie czyścimy, tylko wyciągamy. E, pióro na naboje Winner. Jest to nowość na rynku. Co my tu jeszcze mamy? Reporter. Jest to długopis z cichym mechanizmem. Również nowość w ofercie. Co my tu dalej mamy? Oczywiście niezmiennie fantastyczne pudełka, upominek dla wyjątkowej osoby, ale seria z takim grawerem. Zawsze tam, gdzie ty. Kolejne piękne opakowanie prezentowe, które świetnie nada się na prezent, również pod choinkę, szczególnie dla wielbicieli artykułów piśmiennych. Osobiście znamy wiele osób, które wręcz kolekcjonują różne pióra. Dzisiaj pióro, które jest zwykłym piórem, za te paręnaście, parędziesiąt lat naprawdę będzie zabytkiem. Co my tu mamy jeszcze? Kolejne. I z tego, co widzimy, jest to zupełnie nowe opakowanie. Zobaczcie, z jaką ładną grafiką. W środku znowu długopis z grawerem. Co my tu mamy napisane? Co tu jest w środku? Jest ważniejsze niż prędkość. Szacunek jest ważniejszy niż, ważniejszy niż prędkość? Tak naprawdę? Nie. Kierunek jest ważniejszy niż prędkość. Upominek dla wyjątkowej osoby. No, Sadpex, powiemy Wam szczerze, że naprawdę zmieniliście troszeczkę kolorystykę opakowań. Jest to bardzo fajne, a może nie zmieniliście, tylko dostosowaliście się do tego. Życie jest trudne.
Więc łam zasady. O, widzicie, proszę. Co my tu jeszcze mamy? Też piękne, eleganckie opakowanie, sztuka pisania. Będziemy później otwierać te pudełka, ale chcemy Wam pokazać, jak one wyglądają. To jest kolejna kolorystyka. Super babka. No powiem szczerze, że chyba ostatnio mogę stwierdzić, że Sadpex specjalizuje się w tego typu dedykowanych długopisach. Pamiętacie? Super boy, super przyjaciel, tu jest super babka i chyba brakowało nam kilku takich tekstów i generalnie trafiliśmy. Chociaż wcale nie podpowiadaliśmy firmie, że powinna dodać jeszcze kilka. Tu widzimy takie naprawdę ładne, eleganckie. To chyba będzie już pióro. Oczywiście z tyłu później zobaczymy, ale wydaje nam się, że to właśnie będzie pióro. Hmm. Długopis. Albo długopis, tak. Jak otworzymy, zobaczymy. Chcemy Wam przede wszystkim pokazać, w jak eleganckich opakowaniach yy, możecie znaleźć ofertę firmy Sadpex. Yy, tu kolejne. No tu już jest na pewno biuro, no nie ma opcji. To jest raczej długopis. Szukamy, szukamy. Co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? To jest również pióro pakowane w eleganckim opakowaniu. Wszystko wyciągnęliśmy? Nie, jeszcze głęboko. Tak fajne takie niespodzianki są pod tym, pod tymi wkładami białymi. Kolejny. Jeszcze coś tu mamy. Nie, to jest wszystko. A tu tradycyjnie mamy serię GoPen, którą już wielokrotnie Wam pokazywaliśmy. Są te przepiękne pióra na naboje, ale czekajcie, może być tak, że nie, to jest chyba to, co ostatnio pokazywaliśmy. To nie są, to są również na naboje, ale to nie są pióra wieczne. Czekajcie. Tylko to są pióra żelowe. Czekajcie, chcemy, żebyście zobaczyli. O, tradycyjnie z pelikanem, tylko że końcówka jest taka. Czekajcie, czy to jest na naboje? Z tego co wiemy. To na... A nie, to jest wkład. Widzicie? I to jest właśnie na wkład, ponieważ mieliśmy pióra e, kulkowe i pióra wieczne, mm, które były na naboje, a teraz mamy tak naprawdę długopisy. Mówi się na to pióra żelowe, my to nazwiemy długopisami, więc tradycyjnie pelikan. Co my tu jeszcze mamy? Przepraszam, to był flaming, a nie pelikan. Mamy zebrę, mamy moro.
Co tu jeszcze mamy? Czyli standardowa seria, tylko po prostu z innym wkładem. Piłka, lama. Przypominamy jeszcze raz. Święta się zbliżają. Na pewno w swoim otoczeniu macie osoby, które po prostu lubią artykuły piśmienne. Super babka, komu byście dali? No my już mamy kilka opcji. Przepięknie pakowane długopisy, pióra w różnych kolorach, z dedykacjami, które być może spodobają się osobie, która to dostanie. Życie jest krótkie, więc łam zasady. Proszę, kolejne. I te zestawy, ale te zestawy pokażemy Wam już chyba nie w tym filmie, ale w kolejnym, albo nie, za chwileczkę pootwieramy i Wam pokażemy. Zestaw, który otworzyliśmy, zawiera długopis. O, w ten sposób włączamy. Oraz z tego, co możemy się domyślać, będzie to pióro wieczne. Piękne, eleganckie, idealne na... Czekajcie, bo to musimy mocno zamknąć. Idealne na prezent. Szczerze, że jak oglądamy te pudełka, to tak strasznie szkoda nam je otwierać, bo są tak przepiękne. Zastanawiamy się, kto tak pięknie je pakuje, ale decydujemy się, żeby zobaczyć, co kryje kolejny zestaw, tym razem w takim oto opakowaniu. Kolejne pudełko otwarte. Zobaczcie, co w nim mamy. Mamy długopis obrędowany marką Cresco w przepięknej kolorystyce. Nie, to nie jest długopis, to jest ołówek wyciskany. Mam nadzieję, że zaraz zrobimy ostrość. Mhm. I tu mamy długopis. A tu mamy opakowanie.
do którego możemy sobie włożyć obydwa produkty i trzymać w torebce. Kolorystyka bardzo neutralna, idealna zarówno dla kobiety, jak i dla mężczyzny. Zapraszamy Was na stronę firmy Sadpex, sadpex kropka com kropka p l oraz Pisz i Maluj, gdzie te wszystkie zestawy są zaprezentowane, a my zaraz otwieramy kolejne. Możemy, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale każde opakowanie jest ręcznie pakowane, ręcznie wiązane w różnej formie wiązania. W ten sposób mamy wstążkę. Tu wstążka idzie w ten sposób, a tutaj idzie w ten sposób. Także zobaczcie, jak dużą wagę przykłada firma Sadpex do tego, aby prezent, który wręczacie, wyglądał naprawdę pięknie. Kolorystyka jest również różna. To jest taki biało-czarny, ale nie wiem, czy widzicie, to pudełko się bardzo ładnie błyszczy. To jest taki biały i brąz, również z połyskiem. Tu jest srebrny i granat. Ten, który otwieraliśmy, również był srebrny i granat. I zastanawiamy się, czy ten granat nie jest wyznacznikiem tego, jaki zestaw jest w środku. Ale za chwileczkę otworzymy właśnie specjalnie srebrny i granat po to, żeby dowiedzieć się, czy kolorystyka opakowania ma, daje nam troszeczkę informacji, co jest w środku. Z kolejnym zestawem. Jednak to, że to jest granatowe, nie wskazuje, co jest w środku. W środku mamy eleganckie zestawienie pióra wiecznego w kolorze czarnym na naboje oraz w zestawieniu z długopisem odkręcanym. Eee, powiem Wam szczerze, że jak trzymamy to w ręce, jest to bardzo solidne wykonanie. Przepiękne wręcz wykończenie. Właśnie chcemy zobaczyć, czy jest tutaj marka Cresco napisana. Powinna być. Oczywiście, że jest. Także podobnie jak w tamtym pakowaniu mamy na magnes zamykane etui, aby nasze pióro wieczne oraz długopis sobie w nim trzymać. W tym zestawieniu, w tym open boxie, jak widzicie, mamy bardzo dużo produktów, które idealnie wpisują się w zbliżające się święta. W kolejnych live'ach na Instagramie oraz na Facebooku będziemy pokazywać Wam, co kryje każde pudełko, ponieważ zająłby nam ten film dosyć długo.
Niemniej zapraszamy bezwzględnie na stronę pisz i maluj kropka p l, ponieważ jest to e, strona, gdzie cała oferta firmy Sadpex jest bardzo ładnie zaprezentowana. Są tam również ceny, abyście mieli obraz tego mniej więcej, w jakich poziomach cenowych oferowane są te produkty na rynku. Firma Sadpex to oczywiście polski producent, także kupując te produkty wspieracie polską produkcję. Jej produkty są w największych hurtowniach, w największych sklepach papierniczych. Jeżeli nie ma u Ciebie w sklepie, napisz, w jakim mieście jesteś, podaj adres sklepu, a my zrobimy tak, żeby te produkty się tam pojawiły. A Wy pod tym filmem napiszcie być może fajne hasła, które powinny pojawić się na kolejnych seriach długopisów z grawerem. My, kończąc to wideo, pozdrawiamy Was i pozdrawiamy wszystkie super babki i oczywiście super facetów. Odwiedzajcie nas, nasz profil na Facebooku, udostępniajcie ten film, piszcie komentarze. Naprawdę bardzo lubimy, jak jesteście zaangażowani. Miłego dnia Wam życzymy.